Kopciuszku, Kopciuszku, nie płacz.
To okropne. Nie rozumiem, jak on mógł coś takiego zrobić. To naprawdę straszne.
Widzisz, to macocha kazała mu ściąć to drzewo, żebyś nie mogła znów pójść do zamku.
To moja wina, że tego drzewa już nie ma, prawda? Moja wina?
Nie wiń siebie aż tak bardzo, Kopciuszku. To drzewo odrośnie.
Najważniejsze, żebyś jakoś stąd wyszła. Wiesz dobrze, co cię czeka, jak wróci macocha.
To nie ma sensu. Macocha nawet postawiła strażę, żeby mnie pilnowali. Jak mogę stąd uciec?
Nie martw się, Kopciuszku. Zawsze możesz na nas liczyć.
No pewnie. Nie jesteśmy twoimi jedynymi sprzymierzeńcami. Wszyscy nasi przyjaciele powiedzieli, że ci pomogą. Głowa do góry.
Co? Co ty powiedziałeś? Co ty chcesz zrobić? Udało ci się ze mnie zrobić niezłe pośmiewisko. Chcesz ożenić mojego syna z dwiema pannami?
Proszę o wybaczenie. Nie wiedziałem, że pani Pompadour ma dwie córki.
Zapłacisz mi za to.
Da.
To ty przyprowadziłeś te dwie panny.
No, taki był rozkaz, wasza królewska mość.
Kto ci kazał przyprowadzić dwie? Masz wybrać żonę dla mojego syna i to jest mój rozkaz. Jasne?
Znów na rozkaz króla.
Posłuchaj no, wybierzesz ją uważnie, bo jak się nie spodoba księciu, to każę cię przykuć do ściany w zamkowych lochach.
Nie, proszę, miej litość.
Nie ma już czasu na żale, jako że zaplanowałem wesele na jutro.
O, czy to niezbytni pośpiech?
Przygotowania już się odbywają, nie będzie opóźnień.
No to klapa. Gdybym wiedział, że tak będzie, na pewno nie podnosiłbym tego buta. O. But!
Bu?
But, tak jest! Dobrze, żebym go miał. Dam im obu go przymierzyć i ta, na którą będzie pasował, będzie... Gdzie on mógł się podziać?
Co tam mamroczesz?
Tak, królu, dałem go waszej królewskiej mości dziś rano.
A co niby dałeś?
Bucik! No ten, który znalazłem na drodze, kiedy śledziłem księcia.
No pewnie, pamiętam, to taki mały bucik, tak?
O, jak dobrze, że sobie przypomniałeś, królu.
No, przypomniałem sobie.
O, ja jestem uratowany. A gdzież on się znajduje? Mogę go dostać?
Nie mam pojęcia.
Co?
Nie wiem, gdzie on jest.
To mi niczego nie ułatwia. Jestem pewny, że dałem go waszej królewskiej mości. Bez buta nie będę mógł...
Nie mam głowy do takich bzdur. Jak potrzebujesz tego buta, to sam go sobie znajdź.
A to ci dopiero. Zostałem zmuszony poślubić jedną z tych dwóch.
Przyprowadziliśmy posiłki.
Liczymy, że zrobicie to w miarę szybko.
Za głośno. Mam nadzieję, że strażnik na dole nie zauważy.
Już zauważył.
Co?
Cały czas obserwuje, co się dzieje, ale wygląda na to, że nie ma pojęcia, co robimy. Założę się, że mógłby się nieco zdziwić. <laughs>
Co ty mówisz? Proszę, bądźcie ostrożni, uważajcie!
Gdzie może być ten but? On nie rozumie, przez co ludzie muszą przejść, żeby spełnić jego zachcianki. O! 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 Jej królewska mość!
A co ty tu robisz?
Więc właśnie otrzymałem tajny rozkaz od króla i te...
Szukasz bucika, tak?
Słucham? O nie, ja...
Wydaje ci się, że jak znajdziesz bucik, wszystko będzie w porządku. Czyż nie mam racji? Wygląda na to, że wszystko, co robisz, i tak prowadzi prosto do lochów.
Co wasza wysokość chce przez to powiedzieć?
Szambelanie, żadna z tych dwóch panien nie jest tą, której szuka mój syn, zrozumiałeś?
A skąd wasza wysokość o wszystkim wie?
Byłam w sąsiednim pokoju i słyszałam każdy szczegół waszej rozmowy.
Czy to naprawdę?
Nawet jeśli znajdziesz tego buta i nawet jeśli na którąś z nich będzie on pasował, to i tak wylądujesz w lochach. Mój syn nie poślubi żadnej z nich i uwierz, że będę się o to modlić z całego serca.
Wasza wysokość, błagam o litość i pomoc. Ja jestem tylko szczerze oddany królowi i wypełniam jego rozkazy. Proszę, oszczędź mnie.
Jeśli chcesz być ocalony, to mnie posłuchaj uważnie. Po pierwsze, nawet jeśli znajdziesz bucik, to go wyrzuć. Po drugie, nie wybieraj żadnej z tych dwóch panien jako żony dla księcia, bo w przeciwnym wypadku każę cię ściąć.
Każę ściąć je.
Mamo, jestem już wykończona.
Kiedy oni się wreszcie zdecydują?
Jeśli chcecie poślubić księcia, musicie być cierpliwe tak jak król. Najwyraźniej król stracił już cierpliwość.
Oj, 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 oj. Szambelanie! Gdzie jest szambelan? Ten but nie ma znaczenia! Wracaj! Niech ktoś mi przyprowadzi do szambelana w tej chwili!
Ależ on jest uparty, cały czas obserwuje.
Puściło, puściło, widzicie? Bardzo wam dziękuję.
Tak, pora wychodzić. Jesteś już gotowa, Kopciuszku?
Będę na was czekać.
W porządku. Jeszcze tylko powiem wszystkim, żeby się szykowali.
Widział mnie!
Prędko, prędko!
Otwieraj! Ale już! No! 3, 4, 5,
To niezły klops. Co ja mam robić?
6. Cicho bądź! Szybko decyduj. 7,
Proszę zaczekać, wasza wysokość! To poważna sprawa! Od niej zależy przyszły los księcia, to wymaga wielkiej...
8,
Proszę poczekać, wasza wysokość!
9! Męczy mnie to czekanie, więc ja zadecyduję.
Co? Królu, proszę poczekać! Nie powinien król działać tak pochopnie!
10! Idziesz do lochów!
O, złoty bucik!
Co takiego?
To mój but!
Córeczki, uspokójcie się!
Oddawaj, to jest mój but!
A właśnie, że mój!
Mój! To mój but!
To czarownica! Jeśli jej nie zestrzelicie, rzuci urok na zamek! Zestrzelcie ją! Szybko!
Wstać! Nie możecie jej zastrzelić! To właśnie na nią czekałem tyle czasu.
Co?
Księcia chyba diabeł opętał. Zróbcie coś prędko!
Kopciuszku, Kopciuszku! Przynieśliśmy ci suknię. Przebierz się.
Kopciuszku, nie pozwolę ci już odejść. Proszę, przysięgnij, że już nigdy mnie nie opuścisz i zostaniesz ze mną całe życie.
Jeśli tylko takie jest twoje życzenie, książę, to z radością zostanę u twego boku.
Dlaczego moja stopa nie chce się zmieścić do tego buta?
Niby dlaczego miałaby się zmieścić, jak to nie twój but?
A właśnie, że mój but!
<laughs> Możecie się nie trudzić, bo już znalazłam właścicielkę tego bucika.
Udało się, brawo! A teraz wesele. Szambelanie, zacznij przygotowania.
Tak jest!
Tym razem na pewno nie ma pomyłki. To ile wnuków będziemy mieć i jakim damy na imię? No?
Za wcześnie jeszcze opanuj się, mój drogi.
Nie, za późno będzie, jak dzieci przyjdą już na świat. Chodź, pomyślimy razem.
Kochanie, opanuj się.
Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.